Rób Salto Kiemon to jeden z najbardziej legendarnych filmików polskiego internetu, który był już ogromnym wiralem, jak na te czasy już 15 lat temu na wielu ówczesnych popularnych platformach i na stałe stał się ważnym elementem internetowej popkultury.
Moim zdaniem to był spontan. To tego nikt nie wiedział, co w ogóle wyjdzie. To był spontan akcja, no szliśmy sobie dróżką i tak, no, tak było, takie salto.
Generalnie ja już nie pamiętam też, jak to było, ale chyba coś żeśmy tam uzgadniali właśnie, że podłożymy mu nogę i jakby tą buzią wpadł w ten kopiec kreta. No.
<laughs> Okej, czyli w sumie wszyscy wokół prawdopodobnie o tym wiedzieli, jakieś tam drobne uzgodnienia były, tylko nie wiedział o tym nasz Kiemon, który tym niesamowitym lotem w kopiec kreta, no, podbił ówczesny internet.
No ale jak już to się rozbiegło po tym internecie i to już zostało, no to no, co ja mam zrobić? Także już no, zostanę tą legendą. Jak mi znajomi zaczęli wysyłać tam różne moje przerobione filmiki tam, no jest tego mnóstwo, że no jestem śmieszny, no. Jak odpowiadałem, że to jestem ja, to nie dowierzali, dopóki nie przystopowali sobie tego filmiku, gdzie wstaję i widać moją pełną twarz. I mówią, ty faktycznie to jesteś ty. No i to był dla nich i niektórzy pisali na ludzi pełno na mieście, ty to jest Kiemon, ty to jest Kiemon, wiesz. Takie, no z jednej strony fajne, a z drugiej strony takie, wiesz, pełno ludzi wraca z kościoła, a tu ty to jest Kiemon, wiesz, tam te stare babcie idą z tymi moherami. A potem wiesz, na drugi dzień wychodzisz i to jest ten Kiemon, co tam masz, wiesz, takie.
<laughs> Rozumiem, rozumiem. To w okolicy musiałeś się w ogóle bardzo dużą popularnością cieszyć, bo jak skoro tak mówisz, że ludzie...
Tak, ja byłem jakby to nie mówiąc, ja byłem prezydentem Kleszczówki.
<laughs> Okej.